Siemano! Witam się z Wami w kolejnym vlogu i zabieram Was dzisiaj na lumpy. Dawno nie byłam, bardzo dawno nie byłam, dlatego mam taką ochotę się przejść w ogóle, zobaczyć, co tam w tych lumpiakach w trawie piszczy. Mam ochotę kupić sobie jakiś sweter wełniany, ponieważ mam problem ze znalezieniem idealnego swetra, gdyż po sklepach jak szukam, ciężko znaleźć taki z dobrym składem, który nie gryzie. A ja mam problem z gryzącymi swetrami. Dlatego boję się zamawiać je na Vinted, bo na Vinted znalazłam już kilkanaście z mega dobrym składem, ale boję się go zamówić, bo jak, co zrobię, jak będzie gryzł? Nawet nie będę mogła go za bardzo zwrócić. Także mm, stwierdziłam, że idę na lumpy i tak będę chciała zobaczyć, co tam ciekawego teraz mają, przez to, że dawno nie byłam. Jak widzicie, jestem już ready w tym zimowym płaszczu. Tak, jest październik, a ja musiałam ubrać zimowy płaszcz, bo we wszystkim innym mi jest zimno, bo piści do tego stopnia, że musiałam dzisiaj włączyć grzejniki w domu. Także tak, biorę płaszcz i ubieram buty i lecimy na lumpy. W ogóle a propos butów, nie mam butów zimowych, bo wiecie, co się wydarzyło? Miałam takie swoje ulubione za kostkę z Badury i chodziłam w nich już dwa lata. Ubrałam je w tym sezonie i nie wiem, czy mi stopa urosła, czy o co chodzi, czy coś mi się stało ze stopą od biegania, ale są na mnie za małe. Cisną mnie do tego stopnia, że nie jestem w stanie w nich wytrzymać, więc również potrzebuję nowych butów zimowych i nie mogę znaleźć idealnych. Chciałabym takie a la Agi i są takie w Reserved, ale coś jest z nimi nie tak. Kupiłam te buty. Dlatego poszukiwania butów trwają również, <laughs> aczkolwiek na pewno nie kupię ich w lumpie. Także dzisiaj z butami nie wrócę, chociaż może zdążę, żeby pojechać też do Reserved. Zobaczymy, zobaczymy, jak na razie ubieram buty, które mam i wychodzimy. Dzisiaj to nie był mój dzień kompletnie na lumpy. Nic nie znalazłam, ani jednej najmniejszej rzeczy o jakichś wełnianych swetrach, które były moim celem. To już nawet nie wspomnę, bo kompletnie nic nie było i też jakoś tak <laughs> nie mogłam się tam ogarnąć na tych lumpach. Dlatego nic nie kupiłam. Nic oprócz obiadu, bo zgarnęłam w drodze już powrotnej Wrapa z falafelkiem z Ipo Falafel bardzo długo też nie jadłam. Także będę teraz szamała, bo w sumie zastanawiałam się, czy będę sobie gotowała obiad, czy nie, ale nie za bardzo mogę dzisiaj używać <laughs> wody w domu, bo wykonują tam pracę z rurami. Także stwierdziłam, że skorzystam z tej okazji i kupię sobie wrapkę. Teraz patrzcie na nasze nowe lustro w salonie. Generalnie nie widać go w całości, bo ono jest przeogromne. Za chwilkę Wam przełączę i pokażę, jak jest duże, bo ono jest praktycznie mojej wysokości, bez trzech centymetrów, a tego tutaj absolutnie nie widać. W całości <laughs> wygląda tak. Panowie mi je jakąś godzinkę temu zamontowali, więc przez dwa dni nie możemy go ruszać. Każdy taki mały kroczek daje nam wiele, wiele szczęścia i radości i nieraz nawet sobie mówimy, że fajnie, że to tak za wszystko, wszystko za jednym razem nie zostało zrobione, bo o wiele bardziej to przeżywamy i o wiele bardziej się tym cieszymy, chociaż no więcej jest minusów z tym związanych, bo mamy też przez to więcej <laughs> stresu, więcej nerwów i więcej niepewności niż tak jakby to było wszystko naraz zrobione i też więcej niekompetentnych ludzi, których spotykamy na swojej drodze przez ten cały remont. No ale tak, tak jak mówiłam, idziemy, idziemy, idziemy do przodu, ku końcowi. Do końca roku tu już na pewno wszystko będzie skończone na sto procent.
Pobiegane już nie było dzisiaj łatwo. W ogóle odkąd nastała jesień i takie szare, bure dni, to nie jest mi łatwo i ciężko mi się przestawić na po pierwsze bieganie w kilku warstwach, <laughs> bieganie w deszczu, w wietrze i w całej tej szarej aurze i w ogóle mam problem z bieganiem rano przed pracą, bo wcześniej sobie wychodziłam o szóstej i wszystko idealnie ogarniałam, a teraz o szóstej jest jeszcze ciemno i w ogóle słońce teraz wstaje jakoś siódma dziesięć i to jest dla mnie tłumacz. Nie wiem, jak mam przez to ogarniać <laughs> swoje dni i muszę sobie ułożyć jakąś nową jesienną rutynę na nowo i mobilizować się, żeby wstawać na te treningi. Ostatnio się troszeczkę opuściłam, ale teraz wracam. Będę miała jeszcze zwiększony kilometraż, będę więcej tych kilometrów biegała. Także też będzie to dłuższe czasowe, dlatego muszę to sobie wyestymować, czy lepiej to robić rano, wieczorem mi ciężko, bo ja się boję biegać po ciemku, Nawet z latarką na czole, boję się po prostu ciemności i raczej do tego nie będę się w stanie przyzwyczaić jesienią, a mam oświetloną traskę taką na pięć kilometrów, więc bieganie w to i z powrotem też mnie nie urządza, bo czegoś takiego kompletnie yy, nie znoszę, bo mi się nudzi najprościej w życiu, dlatego będę musiała sobie to rozkminić, ale cieszę się, bo dzisiaj pomimo takiej szarugi za oknem, takiego obrzydliwego, takiego maciupkiego deszczu, mgiełki i przeokropnego wiatru, wyszłam, chociaż nie było łatwo, bo nienawidzę jesieni i czy uda mi się ją polubić? Raczej wątpię w tym sezonie, szczególnie, że cały czas jest szaro, buro i ponuro. Obrzydlistwo.
Zobaczcie, jaki mam dzisiaj piękny dzień. W końcu, chyba po całym tygodniu bez słońca, wyszło piękne, piękne, przecudowne słoneczko, a do tego mamy błękitne niebo, więc nie ma żadnej chmurki. Stwierdziłam, że muszę to wykorzystać i przejdę się spacerkiem po raz drugi na lumpy. Mhm. Ostatnio nic nie udało mi się dorwać, dlatego dzisiaj spróbuję w innym miejscu. Dalej moim celem są swetry wełniane. I w sumie kupiłabym sobie jakieś spodnie, ale muszę to jeszcze przemyśleć, bo nie jestem pewna, czy chciałabym dresy, <laughs> jeansy, czy takie mega szerokie jakieś materiałowe spodnie. U, ale mnie prześwietliło przed chwilką. Eee, więc musiałabym sobie przeanalizować, co dokładnie bym chciała, bo niby takie materiałowe mi się mega podobają i dzisiaj widziałam takie na stronie y, polskiej marki Move, ale były drogie i się w sumie zastanawiam, czy na zimę one aż tak bardzo mi są potrzebne, czy nie lepsze by były jakieś dżinsy albo takie mięsiste dresy. I to może nie w lumpie, bo pójdę też sobie do Reserved, do House'a, bo ostatnio mi się wyświetlało bardzo dużo reklam z House'a i dużo spoko rzeczy mają. I też słyszałam dużo opinii, że się troszkę zmienili, a nie byłam tam chyba z trzy lata co najmniej, więc wejdę zobaczyć. Wszystko wam nagram, of course, ale po prostu dzisiaj jak się obudziłam i zobaczyłam ten cudowny błękit, to od razu yy, nabrałam siły do tego, żeby wstać. W lumpie nic nie było, więc trafiłam do Reserved z całym wieszakiem rzeczy, bo już stwierdziłam, że jak biorę jedną do przymierzenia, to wezmę wszystko, co mi się bardziej podoba. I muszę się wam przyznać, że po raz kolejny robię podejście do tych butów. Generalnie one mi się bardzo podobają wizualnie i mam już z nimi wypatrzone bardzo dużo stylówek.
Ale coś z tymi z Reserved jest konstrukcyjnie nie tak, bo one mi klepią jak klapki, a powinny trzymać mi się stopy. Zamawiałam już dwa rozmiary i w dwóch różnych rozmiarach jest to samo, <laughs> dlatego postanowiłam je zmierzyć jeszcze na żywo w sklepie stacjonarnym. Może wtedy wydarzy się jakiś cud i będą w porządku, także mierzymy.
Generalnie one wyglądają tak i to mi się podobają, ale nadal klapią. Nie wiem, pobędę w nich i może się jakoś do nich przekonam, czy coś. Zobaczymy.
Fajny spodzien alert, ale jak ktoś lubi spodnie z niskim stanem, bo mają bardzo niski stan. Ja takich nie lubię, więc ich nie kupię, ale naprawdę jakby były takie z wysokim, to bym od razu je wzięła. Mega dobrze leżą. I w ogóle do tych butów pięknie. No, a ta bluzka też mi się turbo podoba, ale chciałabym ją w kolorze czarnym, bo w białym się trochę czuję jak w bluzce na W F, ale mega mi się to podoba i w ogóle fajna długość właśnie, jak się ma spodnie z wysokim stanem, to mega fajnie by to wyglądało. Bardzo mi się podoba, ale kurde, nie wiem, czy wziąć tą białą, czy zaczekać, może jakoś się pojawi czarna. Hm. Patrzcie, to jest taka sweterko bluza w super takim brązowo-szarym kolorze i mega milusia w dotyku. No, bardzo mi się podoba, bardzo. Tylko minusem jest to, że no to koło wełny, ale ani jakichś takich naturalnych materiałów nie leżało, więc to mnie nie przekonuje do zakupu. Ale wygląda mega dobrze. Teraz mam taki comfy look. Ja w ogóle mam słabość do y, sweterków, które mają takie paski. Uwielbiam je. I zawsze one zwracają moją uwagę. I don't know why. I don't know. But bardzo mi się podoba. Spodnie też są niczego sobie takie, ale dresiki eleganckie, tylko dla mnie musiałyby być dłuższe, bo wyglądam, jakbym miała troszeczkę wody w piwnicy, więc ich absolutnie nie biorę. Ale ten sweterek wygląda zachęcająco. Oczywiście też nie ma w sobie wełny, bo to taki sztuczny materiał i to mnie do tego zniechęca. Dlatego chyba wezmę te buty i tą białą bluzkę tylko. Ale nie wiem, muszę sobie jeszcze pochodzić w tych butach, żeby zobaczyć, czy będzie mi w nich wygodnie, bo one są turbo ciepłe. W ogóle to jest w ogóle skórka za sto trzydzieści dziewięć złotych i w środku też są tak mega ocieplone. Jest mi w nich turbo, turbo gorąco, więc chyba nawet na zimę by mi się sprawdziło, tak myślę.
Proces decyzyjny trwa. Wracam do domu z jedną zdobyczą. Kupiłam te buty. Już stwierdziłam, dobra, tyle razy się do nich przymierzałam, a to były jakieś wygodne i dobrze mi się w nich chodziło, może przez to, że miałam grubszą skarpetę, więc są one już ze mną. Mam nadzieję, że się sprawdzą <laughs> i trzymam sama za siebie kciuki, że ich nie zwrócę. Absolutnie. Nie mogę sobie na to pozwolić, bo już trzeci raz jakbym je zwróciła, to naprawdę too much. Ja biegnę teraz do domu, bo jestem tak głodna. A w ogóle dzisiaj zaczęłam nowy jadłospis. Mam jeszcze zwiększony kalorykę przez to, że mam też zwiększony kilometraż na treningu. Więc będę jadła jeszcze więcej. Nie wiem, nie wiem jak mi to wyjdzie, bo już ledwo co y, przyzwyczaiłam się do tamtej kaloryki. Mam nadzieję, że jakoś to pójdzie. Dzisiaj mam burgera z halloumi i ziemniaczki do tego. Także na samą myśl już ślinka mi cieknie, muszę iść jeszcze po ziemniaczki do Netto. I dlatego sobie robić. Całe szczęście, że jego się robi w około <laughs> pięć do dziesięciu minut, bo tylko trzeba podsmażyć halloumi, bułę, no i te ziemniaczki, ale ja kupuję takie gotowe, więc wszystko będzie na szybko zrobione. Dostałam info S M S, że moje nowe buty do biegania czekają na mnie w paczkomacie, więc od razu się ubrałam i po nie lecę, bo nie będę ukrywała, że czekałam na nie, żeby pójść na trening i miałam szczerą <laughs> nadzieję, że dzisiaj przyjdą, mimo że zostały wysłane chyba w sobotę, tak mi się wydaje. I na całe szczęście przyszły, więc lecę po nie i od razu też spakuję do paczkomatu paczkę z Vinted, bo jestem teraz naczelną Vintedziarą i sprzedaję duże rzeczy. I teraz lecą buty, więc w sumie mam yy, zachowany obieg w przyrodzie, że tak powiem, bo wysyłam buty, odbieram buty, także lecę!
Otwieramy od razu tą pakę. Nawet się nie rozbiorę, nie? Po co? Ja się tak cieszę. Generalnie już przymierzałam te buty i ja się na nie czaiłam już dawno, dawno. W sumie odkąd one wyszły. To bardzo je chciałam i miałam na nie mega ochotę. I znalazłam je w-, na e-obuwie w promce z sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć na czterysta trzydzieści, bo mieli dodatkowe minus dwadzieścia procent rabatu, a były na promocji. Już możecie się domyśleć, co to są za buty. To są Adizero Evo S L. Ja kocham w ogóle całą kampanię wokół tych butów. A najbardziej mi się podobał ten kolor. Ten beżowy. One są cudne. Mi się tak bardzo podobają te paski, które wchodzą tutaj na, yy, no, na podeszwę. One są w ogóle tak turbo wygodne i ja już je chciałam kupić przed półmaratonem w Warszawie, ale <laughs> wtedy wyłączyli te buty z tej promocji, więc stwierdziłam, że nie, nie. sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć to za nie nie dam, bo jestem cebulą. Jeżeli chodzi o to, jak mogę kupić coś taniej, szczególnie buty czy ubrania, no to wolę jakoś kombinować, a w internecie były tańsze właśnie na obuwie czy na Zalando. No i później jakoś tak o tym zapomniałam i wymęczyłam te swoje do końca, do tego stopnia, że już mnie bolą stawy, jak biegam w tych swoich Asicsach. I akurat trafiłam na promkę i mam! Jezu, są cudne! Chociaż wahałam się, bo wiem, że ten kolor nie będzie idealny na teraźniejszą aurę, czyli jesień-zimę, ale nie mogłam się powstrzymać. Nie mogłam znaleźć sobie też jakichś takich ciemnych butów, które by mi się podobały, które były wygodne. Dlatego jak zobaczyłam, że są na promce, to mówię, dobra, może ten kolor jakoś, jakoś przetrwa ten sezon. Tego je mam. Kończę teraz oglądać odcinek Sabotażysty, bo się wciągnęłam. Zaczęłam to oglądać w ogóle, bo jestem Sylwia Gaczorek w tej serii i wczoraj musiałam, obejrzałam pierwszy odcinek i musiałam rozkminić, o co tam mniej więcej chodzi. Teraz już wiem i kończę drugi. Idę na trening w nowych butach. Ale się cieszę!